Tam, gdzie Zwiezło górę, tak mówi się o miejscu na północno-zachodnim stoku Chryszczatej. W 1907 roku po długotrwałych ulewach osunęła się część wymienionej góry, tarasując w trzech miejscach potok Olchowaty. W okresie międzywojennym spuszczono wodę z najniżej położonego jeziorka po to, by pozyskać bytujące w nim pstrągi. Pozostała w tym miejscu charakterystyczna niecka. Pozostałe dwa jeziorka uzyskały nazwę Jeziorek Duszatyńskich, a 7 lutego 1957 roku zostały objęte ochroną rezerwatową. Oprócz jeziorek osuwiskowych ochronie podlega tam także stuletni las jodłowo-bukowy z rzadkimi roślinami runa. Górne jeziorko położone jest na wysokości 708 metrów nad poziomem morza i ma powierzchnię 1,25 hektara. Średnia jego głębokość to 2 metry, głębokość maksymalna prawie 6 metrów. Jego pojemność to 25,5 tysiąca metrów sześciennych. Jeziorko Dolne położone jest na wysokości 687 metrów nad poziomem morza. Jego powierzchnia to niecałe pół hektara i średnia głębokość to prawie 2,5 metra. Głębokość maksymalna to 6 metrów, a pojemność 12 tysięcy metrów sześciennych. Do jeziorek, zarazem najstarszego rezerwatu w Bieszczadach, można dotrzeć z Komańczy przez Prełuki i Duszatyn, wędrując głównym szlakiem beskidzkim.